Zamiana kategorii zadania. Każde zadanie można zamienić na inne, chociaż z pewnymi ograniczeniami. Najbardziej uniwersalna jest zamiana na obiekt. W jaki sposób się to robi? Mamy tutaj płytę, czyli zadanie typu płyta i spróbujmy go zamienić na tarczę. No więc najpierw zapisz i otwórz. Napiszmy go sobie tarcza. No i teraz jeszcze musimy zmienić kategorię, bo model nadal został płytowy. I do tego służy taka opcja jak zmień model. Mogę oczywiście wprowadzić od razu tarczę. No i trzeba sprawdzić podpory, ponieważ zostały wyliczone sztywności wynikające z podpór słupowych i ścianowych. Nie ma żadnych obciążeń, ponieważ z, z płyty nie mamy obciążeń, które byłyby w stanie się przenieść do tarczy. Proszę Państwa, a zmieńmy płytę na obiekt. Zapisz i otwórz. No i znowu wywołujemy zmień model. No i obiekt. Proszę zwrócić uwagę, że ja mogę zmienić tylko całą siatkę, ale mogę zmienić wszystko. No jak to wygląda teraz po takiej zmianie. No i tu znowu przy obliczaniu tych sztywności to wygląda. Sprawdź podpory. Model dostał już stronę pomalowaną. No i proszę zobaczyć, że mamy tutaj wyliczone sztywności. No, jest jedno ograniczenie. Przy takiej automatycznej zmianie nie przenoszą się utwierdzenia sprężyste. Te musimy sobie w jakiś sposób inaczej zadać. Ale proszę Państwa, za to przenoszą się obciążenia. No i w tym momencie mamy taką sytuację. Proszę Państwa, a co z modelami prętowymi? One też mogą być zmieniane. Zapisz i otwórz.
Rama trzy D. No i wchodzimy do zmieniania modelu. No i oczywiście od razu mamy ramę trzy D. Tutaj mamy za-, możliwość zmiany jeszcze na kraty, czyli, y, zrobienie z tego prętów przegubowych przenoszących tylko siły osiowe, no i oczywiście na obiekt. To będzie obiekt zawierający wyłącznie elementy prętowe, no ale też takie mogą być w obiekcie rozwiązywane. Jeżeli naciśniemy na tą ramę trzy D, to tutaj, proszę Państwa, przede wszystkim trzeba inaczej popodpierać, bo mamy troszkę za mało tych składników podpór. Mamy tylko Z i utwierdzenie wokół osi Y, nie mamy X, nie mamy dalej te trzy składniki. Proszę Państwa, a co zrobić z obiektem? No, proszę Państwa, w obiekcie już nie ma szansy na cokolwiek, na żadną zmianę. Ale w obiekcie możemy z kolei wybrane fragmenty przenieść do płyty lub tarczy. W tym celu zapisz do pliku wybieramy. No i mówimy, co chcemy. No więc wybieramy płytę. No i musimy wybrać płaski fragment i do tego jeszcze poziomy, bo jeżeli wybierzemy inny, no to program zaprotestuje. No i tu mamy zapisane do dwóch plików. No i teraz, proszę Państwa, jeżeli będziemy mieli nowe zadanie z T X T i odczyt z plików, no to proszę bardzo, mamy węzły i płaskie i dostaniemy model tego wybranego fragmentu z obiektu.